Cześć, witajcie na kanale Twoje DIY. Właśnie lecę po materiały do brico marche po sąsiedzku, bo mam pomysł na prezent DIY dla dzieci na Dzień Dziecka. Więc oglądajcie do końca i zobaczcie, co ja takiego nowego wymyślę. Materiały już kupione, więc jadę szybko do domu i będę to wszystko montować. Ja już zaczęłam pracę i będę robić warsztat do zabawy dla dzieci. Na blogu jest już kuchnia, są stragany, sklepy, ale nie było właśnie warsztatu. I wcale to nie jest powiedziane, że to jest zabawka tylko dla chłopców, bo jak jest rodzeństwo w domu i jest chłopiec, to dziewczynka na pewno bardzo chętnie bawi się jego samochodami i jego zabawkami, więc tak samo będzie pewnie korzystała z warsztatu. Zaczynam od przygotowania nóg. Do tego potrzebuję, tutaj mam listewkę, kantóweczkę 100 cm, drugą docięłam sobie na 60 cm i zrobię z tego nogę, łącząc je dwoma poprzeczkami. Tu będzie półka, tu będzie blat. I tu już mam ładnie ułożone. Nawiercam sobie wiertarką, żeby mi się nie rozchodziło drewno. I od razu wkręcam wkręt. Ok. I to samo robię z górą. Tutaj deska noga ma 60 cm i z drugiej strony też wymierzałam 60 cm, żeby na tym położyć blat. I jak widzicie, jedna noga jest już gotowa. Oczywiście wymiar warsztatu możecie dopasować do swoich materiałów, bo czasem jest tak, że mamy jakieś materiały, od czegoś nam zostały, lub też dopasować do wysokości dziecka, bo może być to warsztat na różny wiek. No dobra, to ja teraz zabieram się za drugą nogę. Pamiętajcie, że jak robicie nogi, to koniecznie te kantóweczki muszą być od środka, czyli nogi muszą być jakby zrobione w odbiciu lustrzanym. I teraz tak, położyłam sobie już blat, taki sosnowy tutaj blat. Oczywiście może być to z desek blat, jaki macie materiał możecie wykorzystać. I znowu nawiercam od góry, w nogę chcę trafić i przykręcam całość.
Blat przymocowany, to teraz zajmę się półkami. Wybrałam sobie listewki troszeczkę grubsze, żeby tutaj można było sobie kłaść zabawki albo wykonane prace. Warsztat mam skręcony, ale jeszcze jednej rzeczy brakuje, zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi, a na ten moment z pozostałej deski, która ma 60 na 40 cm, robię sobie tutaj pomiary, żeby co 10 cm zaznaczam sobie miejsce, w którym za chwilę zrobię nawiercę otwory. Muszę wywiercić otwory, które będą mniej więcej wielkości kołka drewnianego i w zaznaczonych miejscach robię otwory. Ostatni element, który został mi do przekręcenia, to właśnie ten kawałek blatu, który nawierciłam i przykręcam go do góry warsztatu. Oczywiście nawiercam najpierw, żeby tu mi nic nie popękało. I w dwóch miejscach po każdej stronie łapię to wkrętami. No i teraz zobaczcie, tak to wygląda. I po co były te otwory? Chodziło o to, żeby tu móc włożyć kołki, a dzieci będą mogły sobie zawieszać na tym narzędzia. No i ostatnia sprawa to malowanie. Każdy może pomalować to po swojemu, a może też zostać w takiej fajnej, surowej wersji. Jeżeli chcemy, aby warsztat był w domu, to może zostać surowe drewno, ale jeżeli chcemy, żeby to była zabawka ogrodowa, gdzie dzieci mają szansę się bawić na dworze i ta zabawka ma tam przebywać, no to trzeba zabezpieczyć. Ja dzisiaj to robię farbą akrylową. Myślę, że jedna, dwie warstwy i cały warsztat będzie pokryty. Warsztat już skończony. Ja mam nadzieję, że podałam Wam fajny przepis na prezent na Dzień Dziecka. Narzędzia już wiszą, więc można się nim bawić. Za chwilę mamy sezon ogródkowo-balkonowy i można miło spędzać czas na balkonie czy w ogrodzie, właśnie bawiąc się w majstra albo pomagać tacie, dziadkowi lub mamie w tworzeniu czegoś takimi właśnie fajnymi narzędziami. To co? Wpadajcie do Bricomarché po sąsiedzku, kupujcie materiały, a potem twórzcie swoje własne warsztaty czy zabawki dla dzieci. Jeszcze mały konkurs. Już na Instagramie jest zdjęcie tego warsztatu i można wygrać go dla swojego dziecka. Jeżeli masz ochotę, to wpadaj na mój Instagram Twoje DIY i bierz udział w konkursie. Ja się z Wami już żegnam, ale pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, wcisnąć dzwoneczek, aby mieć powiadomienia o nowych filmach i koniecznie dajcie kciuka w górę za ten warsztat.